Moja pasja jest dla mnie wszystkim. Kocham to robić i każdy wolny czas spędzam z nią. Mam na imię Oliwia, mam jedenaście lat i moją pasją jest pływanie.
I lecimy tak, na piąteczkę, wbijasz brzuch.
Dziękuję.
Silny będzie.
Uczęszczam do klubu pływackiego Ósemka, a moim trenerem jest pan Wojciech Sieczek. Gdy miałam dziewięć lat, poszłam na zajęcia do klubu pływackiego Ósemka, gdzie się zaczęłam rozwijać.
Jedyneczki gotowe?
W mojej pasji poświęcam około dziesięć godzin tygodniowo.
Jedynki, hop! Nazywam się Wojtek Sieczych i jestem założycielem i trenerem uczniowskiego klubu pływackiego Ósemka Legionowo. Oliwia jest moją zawodniczką od roku, jest bardzo dobrze prosperującą zawodniczką, jest duszą towarzystwa, zawsze jest na treningach. Życzę każdemu takiej zawodniczki jak ona.
Moją przygodę z pływaniem zaczęłam dopiero niedawno i pracuję nad tym, żeby mieć nagrodę i osiągnięcia. Z pływaniem jak najbardziej wiążę swoją karierę. Chciałabym w przyszłości zostać olimpijką. Swojej pasji zawdzięczam swoje samozaparcie i wytrwałość.
Po tak długiej przerwie było ciężko, co nieco, ale daliście wszyscy fajnie radę. Czy może nie ta ręka?
Tak.
<laughs> Łapki, jak zawsze.
K P
S P osiem, tak jest? S P? Dobra, przebieramy się, widzimy się.
Gdy pierwszy raz przyszłam na basen, nie lubiłam pływać i nigdy nie miałam ochoty wchodzić do wody, ale gdy poszłam do klasy pływackiej, zaczęłam to kochać. Pokazano mi, że można się tym bawić również. Zachęcam wszystkich do znalezienia swojej pasji. Można tu wiele się nauczyć i osiągnąć i poznać wspaniałych ludzi.